Cześć! To będzie bardzo dobry dzień. W trzech minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Ostatnio usłyszałam słowa, że warto w życiu mieć chociaż jednego wroga. I na początku taka moja konsternacja, no ale jak? Taki bunt, przecież ja nie chcę mieć wrogów. Ja chcę wszystkich kochać, ja chcę wszystkich obdarzać pozytywnymi uczuciami. I po co mi zatem ten mój wróg? I kiedy zaczęłam drążyć ten temat, to rzeczywiście zrozumiałam. Jeśli otaczamy się ludźmi, którzy tylko i wyłącznie biją ci brawo, którzy cię poklepują po plecach i mówią, że wszystko, co robisz, robisz cudownie, to wtedy możesz się zatracić. I w pewnym momencie nie masz realnego obrazu swojego życia. A jeśli znajdzie się jakaś osoba, ktoś, kto szczerze zwróci ci uwagę na twoje słabości i będzie taką przeciwwagą do tych wszystkich, którzy cię poklepują po plecach, to wtedy zastanowisz się, co jeszcze możesz ulepszyć. I rzeczywiście kilka razy w moim życiu, ale też w życiu moich koleżanek zdarzyło się tak, że w gronie swoich pracowników ma taką osobę ewidentnie oponującą, ewidentnie krytykującą, która ewidentnie stawia opór. I ta osoba powoduje nasz większy rozwój. Czyli ta osoba powoduje, że my staramy się jeszcze bardziej, że my dopracowujemy nasze projekty i są idealne. Dlaczego? Żeby ktoś nam nie zarzucił. Jesteśmy bardziej przygotowani, bardziej zwarci, bardziej gotowi i wkładamy więcej energii w przygotowanie się. Więc warto mieć takie osoby. Nieważne, czy go nazwiemy wrogiem, czy go nazwiemy krytykiem, czy go nazwiemy osobą, która bardzo często nas drażni, ale ona w naszym życiu jest bardzo potrzebna do naszego rozwoju. Oczywiście, kiedy ten krytyk jest bardziej życzliwy, to jest to łatwiej przyjąć, ale nawet jeśli czasem boli, To wiedz, że to jest potrzebne. Miłego dnia. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.